Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Bronisław Komorowski.
Panie prezydencie, dowódca kompanii komisarz Maciejewski melduje kompanię reprezentacyjną policji do powitania.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, witam na uroczystości, podczas której Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wręczy akty mianowania na stopnie generalskie funkcjonariuszom Policji. Szanowni Państwo, Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wręczy akty mianowania na stopnie generalskie, a minister spraw wewnętrznych pamiątkowy kordzik i szable.
Na podstawie artykułu 48 ust. 3 ustawy o Policji postanowieniami Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej na wniosek ministra spraw wewnętrznych Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej mianował na stopień generalnego inspektora Policji nadinspektora Krzysztofa Gajewskiego. Na stopień nadinspektora Policji inspektora Michała Domaradzkiego. Inspektora Irenę Doroszkiewicz. Inspektora Cezarego Popławskiego. Inspektora Jarosława Sawickiego. Inspektora Krzysztofa Zgłobickiego. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Szanowna Pani Minister, wszyscy szanowni goście, a przede wszystkim drogie policjantki, drodzy policjanci, a szczególnie ci, którzy dzisiaj awansowali do stopnia generalskiego. To piękny stopień, to na pewno jakieś ukoronowanie dotychczasowej służby, dotychczasowych osiągnięć, ale to także kolejny sygnał stojący przed nami wszystkimi, zachęcający do pomnożenia wysiłku na rzecz jeszcze lepszej służby na rzecz Polski.
Chciałem więc oprócz gratulacji, które kieruję do wszystkich dzisiaj nominowanych, które kieruję do instytucji wszystkich i struktur, którymi kierowaliście Państwo do tej pory, kierując te podziękowania także do rodzin, bez których przecież każdy awans, żaden awans byłby po prostu niemożliwy, a każdy awans jest zawsze okupiony także pewnymi wyrzeczeniami w życiu osobistym. Kierując te wszystkie życzenia i gratulacje, jednocześnie pragnę zachęcić Państwa, aby ten awans traktować jako kolejne wyzwanie, aby na następnym etapie własnego życia, w którym coraz więcej będzie odpowiedzialności za innych, bo przecież z odpowiedzialnością, ze zdolnością do dźwigania odpowiedzialności wiąże się awans generalski, abyście Państwo z tą właśnie odpowiedzialnością, z poczuciem tej odpowiedzialności kontynuowali swoją piękną, ważną służbę na rzecz bezpieczeństwa obywateli, na rzecz bezpieczeństwa kraju, na rzecz czynienia naszego kraju krajem lepszym. Serdecznie więc wszystkim gratuluję i wszystkim życzę osobistej satysfakcji i osobistego przekonania, że każdy z nas tak naprawdę, tak na końcu, zawsze kieruje się myślą o tym, że to jest wszystko dla Polski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu prezydentowi. Proszę o zabranie głosu w imieniu osób mianowanych generalnego inspektora policji pana Krzysztofa Gajewskiego.
Panie prezydencie, szanowni goście, przede wszystkim chciałbym wyrazić naszą radość i dumę, że możemy stać tutaj na dziedzińcu Belwederu jako generałowie policji. Serdecznie dziękuję, panie prezydencie, za ten zaszczyt i honor, który nas spotkał. Oczywiście traktujemy to również jako wielkie wyzwanie na dalszą służbę. Chciałbym również powiedzieć, że traktujemy to jako podziękowanie dla naszej formacji. Szczególnej formacji, w której służą szczególni ludzie, którzy codziennie swoim zaangażowaniem i determinacją wypełniają codzienną, trudną służbę. Również kieruję swoje słowa podziękowania dla rodzin wszystkich funkcjonariuszy policji za to, że są z nami i dzielą z nami nasze trudy. Jeszcze raz, panie prezydencie, serdecznie dziękuję, a jako człowiek munduru powiem krótko. Ku chwale ojczyzny.